Cześć Mango. tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek serii Just Cause 2 w trybie najemnika. No i tak, ktoś tam mi dał w ostatnim odcinku cynk, że tutaj, o tutaj, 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 tutaj e, powinno się znajdować taki wielki, wielki samolot z kilkoma tam działkami, z wielkoma działkami rakietowymi. Także dzisiaj to sprawdzimy i mamy tam 14,5 km. Także zamówimy sobie, zamówimy sobie. Pojazd Pojazdem naszym będzie Hawoc Którego jeszcze sobie widzę ulepszę I to porządnie No tak Jeszcze Jeszcze widzę na jedną gwiazdkę Mi starczy No i to się nazywa sprzęciar Dobra więc Kupujemy Matko zaraz zbankrutuję e, Tak no, tak, wylądował. Eee, nie jestem pewien, czy jest tutaj w ogóle da się wystartować stąd. Zacznijmy od tego. No, panie, że skoczę do tego. Dobra. Spróbujmy. Na to wychodzi, że się da. No więc spróbujemy. Okej No to lecimy. Hawot, kierunek, eee, lotnisko na pustyni. Miejmy nadzieję, że tam będzie ten. Yy, samolot, także posiłem jakiś rozpierdziel taki taki luźniejszy troszkę odcinek w ogóle to jest dzisiaj piątek, nie nagrałem sobie tego odcinka yy, to tak jak w zasadzie każdego yy, to nie ma tego. Lol, nie ma rakiet. Yy, jak każdy odcinek sobie przeważnie nagrywałem na dzień wcześniej, tak? Wieczorkiem sobie przysiadłem, ale jakoś jak wczoraj mi się nie chciało, byłem strasznie lozle, lo, bl, bl, rozleniwiony. No i dzisiaj budzę się godzina 6.44. Było już tak gorąco, że nie dało się zasnąć ponownie. Po prostu ja patrzę na. Wychodzę sobie na balkon. Akurat balkon mam od zachodu, więc tam jest cień jeszcze z rana, nie? Eee, patrzę i but 26 stopni. Ja sobie myślę, no kurde, what the fuck. No i. E, tak, właśnie się zaczął mój dzień z zajebistą pobudką wśród e, gorącej atmosfery w pokoju. Momentalnie podskoczyłem tylko do wiatraka i go włączyłem. Włączyłem przy okazji komputer, bo mam <laughs> wiatrak podpięty pod listwę. E, także akurat to przy okazji mi się tak wiecie, kliknęło pyk na, na, na komputer, nie? Także, tak się zaczął mój dzień. 11 km. no troszeczkę długo, ale już widać pustynię Tam widzicie, o! Na pewno w coś trafię Ogólnie mm, Wczoraj, znaczy wczoraj, nie wiem czy to było wczoraj czy kiedyś, wrzucili mm, gość na BattleLoga Wrzucili mm, Taki temacik w, na głównej stronie O lataniu helikopterami, oczywiście poleciał hejt że dwa lata po premierze Battlefielda i dopiero poradniki są wrzucane na oficjalną stronę, na Battle.log eee, Ja tam się z tego cieszę, ponieważ e, obejrzałem sobie wczoraj te poradniki e, to jakoś one trwały, nie wiem, wow, dość długo żeby wszystkie obejrzeć no i powiem Wam, że, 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 że do tej pory tylko umiałem latać, tak? Umiałem sobie różne manewry potrafiłem przelecieć między budynkami w battlefieldzie czy coś, jakoś tak fajnie się schować czy, czy, czy jakoś tak, ale nie znałem właśnie takich różnych taktyk, nie znałem jak się zachować w walce czy coś. I właśnie te poradniki nawet mi pomogły, a oczywiście ludziom się to nie podoba, bo wiadomo, że oni co to to już pewnie nie potrafią w tym BF-ie, tak? A akurat w ciągu swoich chyba tam przegrałem nie wiem 180, 180 godzin. Nie spotkałem więcej niż pięciu prawdziwych pilotów, którzy ogarniali całkowicie grę i dzięki nim ta gra właśnie była wygrana. Także nie wiem skąd ten hate, skoro wszyscy nie, skoro nikt tam nie potrafi latać. Także poradniki się jak najbardziej przydadzą, jeśli, jeśli, jeśli. Ktoś tam by chciał, po prostu sobie zerknijcie na Battleloga. Loga. Że jak ktoś tam gra sobie w BF, i chce ogarnąć sobie lotnictwo. No, jesteśmy w połowie dystansu. A 3 minutki, 3,5 minutki już lecimy. Także spoko loko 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 loko. loko, loko. Nie to było dziwne. E, nieważne. A tu widzimy, że się zaczyna troszeczkę pustynia. Tutaj, coś pod taką oazę to podchodzi. Tak, jakby taki klimat, tutaj morski, troszeczkę i zaraz tam już będzie za górami taka pełnoprawna pustynia. Z tego co wiem, coś nad nami leci. O tam dokładnie ziup. To sobie mogłem rozwalić, ale dobra, już za późno. Także w zasadzie będzie o jeden odcinek więcej. Bo skoro dzisiaj nie zrobimy żadnej misji, to. Wiecie, tylko żebyśmy się szybko nie rozpieżdżali, nie? A nie no, latać tutaj nawet ogarniam latanie, więc spróbujemy Jeszcze 5 km niecałe Zobaczmy, może pułap zwiększmy O, to jest chyba ta rzeka, którą płynęliśmy tą barką, tam w którym jest odcinków To mi się coś kojarzy Którą teraz minęliśmy nawet sprawdzę. Tak, to jest chyba to, bo są te, te, te bazy wojskowe na, na tej rzece. Dobra, tu mamy, widzimy to. To może nawet im troszeczkę pokrzyżować plany. W taki sposób, że zestrzele im tą antenę. Ojej, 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 ojej. ojej. czemu to jeszcze nie pada? Przecież dostaję. Okej, okay, padło. Ha, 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 ha. Tenelika śmiech Ops Ale no mi się już we mnie nie szczelać no No najgorzej byłoby teraz dostać z rakiety Bo wtedy lipa była dla... O żeż w dupę Gądzi się frajerzy A pudło Dobra. Jakoś im chyba uciekliśmy. Ale niestety nasz nasz helikopter no marnie wygląda. A dobra, mamy jeszcze 2 km. Prawie. Miejmy nadzieję, że tam będzie ten bombardier, że tak mo że można go nazwać To będzie takie coś jak ten I jak AC-130 w Battlefield. Znaczy nie tylko w widział no, To taki samolot normalnie istnieje Ale wiecie, można sobie nim polatać w Battlefield, Znaczy w zasadzie nie polatać, bo on sobie sam lata, ale postrzelać Dobra Kilometr Troszkę ponad Nadlatuje do was I podobno ono być w hangarze Także zobaczymy, czy to prawda. Miejmy nadzieję, że tak. Kurde, może bym sobie wysadził pierwszy ten? Dobra, może później. Mi się wydaje, że tu już byłem Skończę. to... A, to chyba był start na tą platformę wiertniczą. Wiecie, co odznaczę już sobie. No, panie! Podobno potrzebuje dużego rozpędu. Dobra, tutaj jest pusto Tutaj jest tylko ten jeden. A nie, jest, patrzcie. Coś jest Miejmy nadzieję, że to jest ten. Chociaż jakiś taki mały wygląda. Dobra, jeszcze zobaczymy. Może tam coś będzie coś jeszcze... Jest, czy coś większego. No potem, to miało być takie wielgaśnie strasznie. Tutaj jest pusto. Zobaczymy tutaj. Tutaj też pusto. No tak, to są te same co tam chyba, tak. Zobaczymy tutaj teraz. No, zespawnijcie się. No, spawn! Debile. Nie, widocznie się nic nie zespalni. Dobra, także odwrót. Eee, tutaj są te dwa. I to by było chyba na tyle. Bo tu już nic, nic nie widzę poza tym. Takie mam pytanie, czy oni tutaj mają te działka lotnicze? Bo jak mają, to lipa. Ale zobaczymy. Powinni mnie zacząć teraz gonić albo coś. Czy gonić to mi już zaczynają. Także może im tu się pierwszy. Jebaj! Nie wiem, to da się wysadzić? chyba tak, od spodu jakoś. Także jeszcze może rozwalimy im tym. No i dobra, weźmiemy sobie te myśliwce, to jest z hangarów. Żeby co nieco... No dobra, on już sobie sam wybuchnie. Żeby co nieco może porozwalać sobie niektórych rzeczy. No i zobaczymy, czy to... Da się znać, czy właśnie to są te, e... Te, które zaraz sobie wciądę tam do niego. One są chyba też tutaj, także tu będzie mi lepiej wystartować. E... Czy to są te, o których mówiliście? Prześmiemy sobie, którego z nich. No panowie, kurde, no ludzie. Naprawdę myślisz, że tym rewolwerem coś mi zrobisz. Coś debilem po prostu. Ty jest zwykłym idiotą. szkoda mi tych 100 tysięcy wydanych. Ale no dobra. No tak to, to naprawdę było dobre. No i dać czy to jest właśnie ten samolot. G9 Eclipse. Wow, kuź... Ja yeah, pierdziel, powiem wam, że to chyba ten. No to lecimy. Full pizdaczka. Powinniśmy już mogli wystartować. Spróbujemy? Spróbujemy. Zia, Saybista. No to dobra. Mamy już nasz samolot. Także jest git. Lecimy nad miasto. Wow! Dobre! I tak, znajdziemy coś, co można sobie fajnie rozwalić. Pierwsz strzelimy może gdzieś tam. Tak sobie napałę. O, tutaj już widzimy. Był rozwalony ten pomnik ...Panaya. Zresztą pana i też już nie żyje. Poleciał sobie. Wraz z rakietą. Nie, tutaj widzę niekoniecznie znajdę coś ciekawego. Chyba, że pułkownika właśnie. Pułkownik. Haha, mam cię na celowniku za chwilę. Tylko sobie nawrócę. O Ty byłeś tutaj. O oh, fuck. I tu? Nie, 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 to nie ma takiego kątu latania. To co trzeba się teraz zbić zakręcić sobie. O! I z góry ich zaatakować. Ewidentnie To jest z tego co pamiętam ten budynek Aż dziwne, że... Dam, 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 niczego nie widzieliście, nic, nic mi tutaj nie wybuchło, także nie wiem, w czym problem. <grym> nie no, kurde, skaleczyłem, za późno, za późno chciałem yy, podnieść lot. Dobra. Yy, zapisało nam cokolwiek? Zapisało, także git. Yy, dobra, no to skoro nie ten, to może zróbmy sobie jednak jakąś ten... Misyjkę, wiecie co? Zrobimy sobie. Jak jeszcze misyjkę, na przykład, gdzie by się można tepnąć? Ham, ham, ham. No, idź pan. E, tutaj, ale tutaj nie mamy niczego blisko. A w sumie można się przejechać, nie? E, gdzie jest coś bliżej? Tutaj w ogóle nie mam nic odkrytego. Matko. Tutaj raczej też nie będę się mógł w ogóle tepnąć. No i jedyne co to tutaj. Huh. No nie wiem, nie wiem. nie jestem do, do tego miejsca przekonany, chociaż widzę, że tylko tutaj mamy tę misję. Tutaj to lotnisko by można sobie odkryć. Dobra, powiem wam, że tepniemy się tutaj przejdziemy tą prostą drogą. Dobra, to jest Bandar Yeti Battle. No to dobra. Możesz mnie tepnąć Na przykład No Nie kur co ja kliknąłem Badziewie Nie no co jest W ogóle coś tutaj było No do jakieś wioseczki się tepnąłem Fuck. Czy leciłem do góry nogami właśnie? Jebdzide Dobra, wylądujemy sobie na dachu o, Bardzo dobrze I jeszcze raz Wow, nawet tak blisko Dobra, ale i tak się tepniemy jeszcze tutaj No, także myślę, że sobie zrobimy akurat tą misję Może będzie jakaś dłuższa jak akurat się wyrobimy? Kord, ja myślałem, że to będzie taki wielkie, takaś ten ten, ten duży, o takiej no. tu tulipa, takie malutkie to było. To musimy tą drogą. Co o tym bardziej mam jechać bez jaj? Teraz czekać na jakiś transport. Mam. Ja dobra. No to lecimy. Zaznaczymy sobie może. Szantaż. Czyli pewnie, na mój gust to będzie coś związane z, lot, z lotniskiem, bo to jest za blisko lotniska, żeby to nie miało związku z lotniskiem. Już jak znam tą grę, to, to na pewno coś będzie na lotnisku. Zobaczymy czy znam ją dostatecznie do tego poziomu, że akurat uda mi się to przewidzieć Rozwiązanie za 3 km Za nieco ponad 3 km jedziemy sobie taksóweczką, Znaczy, tak myślę, że to jest taksóweczka. Wow, u tam gra po prostu, no już się nie mogę doczekać. Po prostu trójki te widoczki w ogóle, ach, te drogi super jest po prostu. Tam sobie mogłem fajnie skoczyć, wiem. Za późno, się, za późno się zmiarkowałem. A już wracać się nie będę. Że jeszcze w nic nie przypierdzieliłem, patrzcie. Osiągnęliśmy maksymalne obroty Już bardziej nie przyspieszę Lipa Kilometr 200 Tam z jakaś wioska Można by byłem... ją O, odkryć O, o Kurwa Zapatrzyłem się na wiosnę, wiecie. Gąsi się frejerzy. Okej, okay, oni mnie nie widzą. Na to wychodzi. O, już, już mnie zobaczyli, patrzcie. Ależ wy jesteście spostrzegawczy No w paku się rzecz w niego dokładnie Skąd to to No za wcześnie troszeczkę Nie zabijecie mnie Zaczynamy There is this little punk who refuses to pay his due to me. Today his monthly shipments are on the road in this area. Take them out and teach him a lesson, huh? Knock. Hmm. I do Good. Now get the message through to him, one van at a time. Cool. there won't Ah, God. Mogłem sobie helikopter w sumie kupić. Schodzi mu coś? Schodzi, widzę. To co, niszczymy tak czy nie tak? Pierwsza, może zniszczyć, chociaż nie, nawet nie, nie starczy mi amunistę. także może sobie podjedziemy. Dobra. No nie ta broń Wow, teraz już to do mnie pakują, widzę Dobra i teraz jak ja to mam zrobić? Yy, wysadzić tak yy, yeah. LOL Nie wybuchło Dobra, wybuchło no ale widzę, że tak też się da. Także niekoniecznie musimy marnować akurat nasze ten. Skoro mogę zrobić tak. O Boże No i jeszcze by się przydało to jakoś fajnie zniszczyć. To że się, że ładunkiem. Nawet dwoma E, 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 bo oni mi zaraz rozwalą. No co jest? Czemu tylko jeden mogę? Co wybuchło? Czy ja sobie położyłem ten ładunek na... Sobie? Na siebie? The fuck? No to było dziwne. Poczekajcie... Zrobimy inaczej. pojazdę. Eee, tylko tak, czy to ma działka na pewno? Dobra, może nie ryzykujmy, co? Zniszczymy sobie je standardowym sposobem, więc lecimy. No, pało! Dobra, teraz nam się już musi udać. Ty, tu we mnie będziesz szczelać rzutko. No, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze? Ty widzę. Yy... Nie chciałem wsiadać, jak wyjść z tego? No, god! Zjebany, dobra, nie, może wiem. Sk skrzaczymy, niech on nas wyrzuci. Ale ja nie chcę paść. Dobra, niech nas już zabije. Dobra, widzę, że. Dobra, zaraz i tak padniemy, więc to już nawet nie, nie, nie ten. To poszło tam, prawda? Tak Jeszcze nie padło, to dziwko no Dobra, to też może już rozwalimy takim sposobem A tu też położymy te ładunki Dobra Czemu ja tylko tu mogę położyć jedno ja też tego nie czaję. To może rozwalmy troszkę tak... Rozłożymy... I huk! What the fuck?! Nie czaję tego! Czujecie to? Nie wiem, może od upadku, czy coś? No to jeszcze raz. No dobra. No więc jeszcze raz Left Alt. Ja, teraz robimy to na szybko. No nie to, nie to, nie to. Widzę, że tylko mogę je po jednej. No dobra. Jaka menda społeczna! Dobra, tą załatwimy standardowo. Nie, to używamy. pomysł. Dobra, no i wiadomo, jeszcze tą sobie może zrobimy. Tak, dobra, położymy ładunek. Wystrzelimy Wybuchniemy go, no i dobre, tym razem mi się udało. Rajerzy kończy się masakra jakaś naturalna, jakier jakier Supporty. Fak, zaraz mnie zobaczą, no. Nie, zaraz mnie zobaczą. Chociaż może nie. Myślę teraz jeszcze schować tutaj. Oooo, no, musieli zobaczyć, bo to by było nieważne. Dobra, jeszcze spróbujemy im uciec. A jak nie, jak wpadniemy, to po prostu skończymy odcinek, nie? Eee, jeszcze, jeszcze, jeszcze dajcie jakąś łódź, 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 błagam, łódź, łódź, kurde, nie ma łodzi, Ugh. Jeszcze wpadłem do wody, no. Dobra, tutaj nie powinien zobaczyć. Także uciekniemy i chyba takim sposobem, że po prostu, jako oni nie ogarnięci, piloci. Ups. Przypłynęli. Łódeczkami. Woah, the fuck. Dobra, padniemy tutaj już na stówę. Bo przyszli po nas mendy społeczne. Chociaż może byś tak na przykład podczepić tego helikoptera. O. Teraz, sobie podczepić tych gości. Dwa, jeden, trzy. Helikopter jest nasz. Odlecimy szybko. I powinno się udać. Tylko, żeby jakiś drugi na nie wyskoczył, i będzie gitara. Są po prawej i z tyłu. Ale widzę, że już mnie zaczynają gubić Tak faktycznie takiego helikoptera nie widać, przecież na niebie także leci No jak? Skąd? Kolejne Ty, skąd to Skąd to leci w ogóle? Stąd Zło wcielona, nie? Tak, zaczynacie ze... ze mną. A, ha mną. Ha, ha, ha. Dobra, jeszcze nie przestaną mnie gonić. Dobra, także dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek, jeśli odcinek się podobał daj łapkę do góry, skomentuj ten film, no i do następnego razu, trzymajcie się, cześć!